Cześć, to ja, niesforny Mikołajek, wierzcie mi. Nie będzie nudno wcale, bo z paczką mą znów zbroimy coś każdego dnia, coś innego. A planów sto mam już w głowie. O jednym z nich wam opowiem. Mikołajek, łobuziak ze mnie jest, każdy z was polubi szybko mnie, bo Mikołajek najlepszym kumplem jest.
Robotnik. <laughs>
Mikołaju, czekam.
E, em. E?
No. Ej.
Wracajcie na miejsca.
O.
Jak karabin maszynowy.
Może w pobliżu są gangsterzy?
Przepraszam, proszę przestać, przestać!
Ej, proszę pana!
Ej, jaka jest odpowiedź?
Co? Mów głośniej!
Jakie jest rozwiązanie, bo nie przygotowałem się do lekcji?
A?
A? Eee. O!
Zapewniono mnie, że prace odbędą się podczas wakacji szkolnych.
Przykro mi, nic o tym nie wiem i proszę pozwolić mi dalej pracować.
Panie dyrektorze, w takich warunkach bardzo trudno prowadzić lekcje.
Wiem, proszę pani, ale nie ma na to rady. Te prace są konieczne. Trzeba tylko mówić trochę głośniej, a prowadzenie zajęć będzie możliwe.
Nie słyszę pana!
Mówiłem, że pomimo hałasu można... Ech. Panie Dibon, proszę zadzwonić na przerwę.
O godzinę wcześniej?
Hurra! Roboty ziemne są naprawdę fajne.
Liczę na to, że nikt nie będzie przeszkadzał temu robotnikowi. W naszym wspólnym interesie leży jak najszybsze zakończenie prac.
A, proszę pana, a co z lekcją matematyki?
Chłopaki, gramy w nogę?
Chyba żartujesz. Wolimy patrzeć na roboty.
O?
Nie.
Fajnie, że pan robi dziury w ziemi i nikt na pana nie krzyczy.
Tak, ja już zrobiłem kiedyś dziurę w kuchni i tata strasznie na mnie się gniewał.
E, to nie to samo, ale lepiej stąd idźcie. Rozmowy przeszkadzają mi w pracy.
Już nic nie mówimy, proszę pana. Chcemy tylko popatrzeć.
Maksencjusz nam wszystko zasłania.
Fakt, przesuń się wreszcie!
Nic na to nie poradzę, że nie widzicie. Musicie sobie kupić okulary.
Nie wolno wam tu stać, zaraz powiem Rosołowi.
Tylko spróbuj.
Nie wolno mnie bić, ja noszę okulary.
Jeśli chcesz, mogę je podtrzymać.
Ty też się nie posłuchałeś, bo tu z nami jesteś. Powiemy o tym.
Pewnie.
Dosyć tego! Co tutaj się dzieje?
Czy mógłby pan lepiej opiekować się chłopcami i nie pozwolić im, żeby mi przeszkadzali?
Pan chyba żartuje. A co ja tu robię? Zabawiam się czy co? Szybko idźcie stąd!
Chodźcie, chłopaki, zagramy w kulki.
Cały teren szkoły jest nadzorowany, proszę pana.
A ja mam pracę do wykonania i to nie są żarty.
Wszyscy dorośli są do siebie podobni. Ciągle muszą się kłócić.
Wygrałem! Coś z tobą nie w porządku? Moja kulka jest najbliżej.
Wcale, że nie, bo moja!
Zmierzmy i przekonajmy się.
Moja linijka jest w klasie. Już wiem! Przepraszam, czy zgodzi się pan pożyczyć nam swoją miarkę? Dziękuję panu! Chłopaki, patrzcie! W ten sposób dowiemy się, kto wygrał.
Tak, super!
Wygrał Alcest!
O! Hmm. Hmm.
Nie oddałeś miarki robotnikowi.
Ojej, naprawdę! Jak tego nie oddam, dostanę karę.
Na pewno.
Musisz zaraz tam iść.
Tylko jak twoim zdaniem on ma to zrobić, ty spryciarzu?
E, proszę pani, czy mogę wyjść do toalety?
Mhm.
Hmm?
Hurra!
Hmm.
Ręce do góry, Johnny. Pow, pow, pow.
O?
Co to za zabawa na korytarzu? Daj mi to. Konfiskuję.
No bo właśnie szedłem do toalety.
W takim razie pójdę z tobą, żebyś się nie włóczył. Pośpiesz się, wracaj zaraz.
Stój, chłopcze, teraz nie wolno korzystać z toalety. Zakręciłem wodę.
E, trudno. Dziękuję panu.
Zostań. Mógłby nas pan o takich sprawach informować?
Muszę pytać, czy mogę pracować? To coś nowego.
Proszę spojrzeć mi w oczy. Ten chłopiec musi pilnie skorzystać z toalety. Niech pan włączy wodę.
Dobrze.
Proszę, Mikołaj, możesz teraz już wejść. Dzieci, muszę was poinformować, że toalety są zamknięte aż do odwołania z powodu prowadzonych prac.
Ja nie wytrzymam do wieczora. Na samą myśl już muszę tam iść.
Trzeba coś zrobić, panie Dibon.
Hmm? Proszę nie mówić, że znowu mam włączyć wodę.
Ja pana proszę, niech się pan postawi w sytuacji tych biednych dzieci.
O.
Jak to możliwe, że znowu musisz?
Poprzednio tylko udawałem.
Pośpiesz się! Ile będziesz tam jeszcze siedział?
Przestań się dobijać, przeszkadzasz mi. Przez ciebie jestem tu tak długo.
Hm. Zrobimy mu kawał. Ananiaszu, co ci się stało? Masz pełno drobnych krostek na twarzy.
Co ty opowiadasz?
To, to nieprawda.
Właśnie, że tak. Przejrzyj się w lustrze, jeśli nam nie wierzysz.
Ratunku!
Już proszę pana, my byliśmy ostatni.
Kłamałeś. Nie mam krostek. Poskarżę się dyrektorowi.
Ty, w okularach, za późno. Trzeba było przyjść wcześniej.
A?
Brawo, gratuluję. Teraz dzieci przez pana płaczą.
Mm? Oh. No dobrze. Mm. Ach.
E, e, teraz ja.
Gdzie moja miarka? Jestem pewien, że to numer tych dzieciaków.
Prace zakończone?
Tak, na dzisiaj. Jutro zabieram się za dziedziniec. Także jeszcze się nie żegnamy.
Naprawdę nie może pan poczekać na wakacje?
Ja nie mam wakacji, a kolejne zlecenia już na mnie czekają. Mm.
A?
No.
O!
Ech. Teraz zobaczycie, co zrobię z waszą piłką.
Proszę to zostawić! Czy ja coś panu zabieram? O?
Moja miarka! Tego już za wiele! Złodziej!
Manonie! Na jakiej podstawie mnie pan oskarża? Prostak!
Nieuczciwy typ!
Łachudra!
Głupiec!
Głupek!
A!
Panie Dibon, zapraszam pana do mojego biura. I pana też.
No to co robimy?
Kończymy tę grę.
No pięknie, pajacu. Teraz musisz iść po piłkę.
E, e, chłopaki, pomóżcie, albo zostanę tu na zawsze.
Nie bój się, idziemy.
Mam nadzieję, że zostało to dobrze zrozumiane. Proszę powściągać swój język w obecności dzieci. A! A niech to, dokroć co twórbeczek.
O! Poddaję się! Przerywam roboty! Skończę podczas wakacji!
Mój tata miał podobną minę, kiedy zrobiłem dziurę w kuchni.
E, Panie Dibon, może nie wygląda to bardzo porządnie, ale rozwiązuje problem do czasu wakacji, prawda?
Oczywiście, panie dyrektorze.
To dobrze, a więc sprawa zamknięta.
Możecie wrócić do zabawy. Dziękuję. Chciałem powiedzieć dobrej gry.
Chodźcie, chłopaki, musimy skończyć mecz.
<laughs> Rosół jest jakiś dziwny. Nigdy nie wiadomo, jak się zachowa.
Realizacja studio nagrań Dora na zlecenie Best Film. Reżyseria i kierownik produkcji Dorota Bień. W polskiej wersji udział wzięli Joanna Domańska, Bożena Furczyk, Hanna Kinderkis, Ewa Serwa, Brygida Turowska-Szymczak, Aleksander Gawek, Mikołaj Klimek, Paweł Kołodziejski, Ireneusz Machnicki, Wojciech Machnicki, Jacek Wolszczak, Marcin Fortman. Tłumaczenie Monika Bartnicka-Gustowska.